Okej, siemano, jestem TheAndostro, to jest mój kolejny odcinek. Dobra, to będzie... Będę grał losowe gierki. Teraz biorę grę Ninja. <laughs> Ta, nagrał to już Master Czułek, ale chcę zobaczyć, jak mi wyjdzie. Będzie śmiesznie. Naciśnij spację do startu, okej. Najlepsza gra o quick time eventach. Zobaczmy sobie. Okej. Ninja. Niebieski ninja? Ja myślałem, że człowiek jest czarny. Dobra, pewnie człowiek się przebrał. <laughs> Ninja! A to żeśmy dał gościu. Chodzi ninja. Jest ninja, jest impreza. Yeah, yeah. Tylko prawdziwy ninja tak robi. Zapamiętajcie. <laughs> Nieważne, co oni sobie myśleli. Czemu on płacze? Goddammit. Pokonali mnie. Aha, dobra. Jestem debilem. Nie jestem ninja taki jak Master Czułek. O, ja mu to wszystko wychodzi za pierwszym razem. Czy on serio uniknął pocisku z karabinu? Co on mu zrobił? Ninja tylko tak robi. Jeszcze zabiję tamtego w locie. Wiedziałem. To jest tylko ninja w teorii. Tylko prawdziwy ninja morduje wszystkich wrogów, jednocześnie nie giną. Czemu on płacze? <laughs> Nie no, pytanie do czułka. Dlaczego tego płakałeś? I znowu po czułkowemu. <laughs> Ja idę dalej. To be continue. Okej, no to też kontynuujemy.